Witam na kanale Podróże te małe i te duże. Dzisiaj pospacerujemy po Ożennej, to jest niewielkiej miejscowości w Beskidzie Niskim. Przyjrzymy się otaczającej miejscowość dzikiej przyrodzie, odwiedzimy dwa wojenne cmentarze i poznamy historię tej okolicy. Zapraszam na film. Ożenna to niewielka miejscowość, licząca poniżej 100 mieszkańców. Położona jest w województwie podkarpackim w powiecie jasielskim. Ożenna to miejscowość przygraniczna, położona jest na wschód od Grabia, po lewej stronie drogi wojewódzkiej nr 992, biegnącej z Jasła do granicy ze Słowacją. Z Ożennej do granicy ze Słowacją jest zaledwie 3 km. Co ciekawe, przejście graniczne Ożenna-Niżna Polanka zostało zlikwidowane w roku 2007 po przystąpieniu Polski i Słowacji do układu z Schengen. Ożenna to miejscowość leżąca w środkowej części Beskidu Niskiego. Beskid Niski leży na terenie dwóch państw, Polski i Słowacji. Po polskiej stronie najwyższy szczyt to Lackowa, mierząca prawie 1000 metrów wysokości, a po słowackiej Busow mierzący 1002 metry wysokości. Na terenie Beskidu Niskiego leżą cztery uzdrowiska: Rymanów Zdrój, Iwonicz Zdrój, Wysowa Zdrój oraz Wapienne z wodami mineralnymi. W centrum zaś Beskidu Niskiego znajduje się Magurski Park Narodowy, o którym opowiadałem w filmie o Krempnej. Fauna tutejszych lasów jest typowa dla Beskidów. Dużej liczebności zwierzyny sprzyja słabe zaludnienie i rozległe obszary leśne. Występują tutaj m.in. jelenie, sarny, dziki, a z drapieżników niedźwiedzie, rysie, wilki, borsuki oraz lisy. Z gadów spotkać można żmije i zaskrońca. Wracając zaś do samej Ożennej, to miejscowość powstała prawdopodobnie w XVI wieku, lokowana na prawie wołoskim. Wieś wówczas należała do Mikołaja Stadnickiego herbu Szreniawa. Nazwa zaś wsi pochodzi zaś od słowa ożyna, oznaczającego jeżynę. Mieszkańcy wsi wiedli trudny i ubogi żywot, nękani byli częstymi napadami zbójników. Do roku 1947 była to wieś łemkowska, która w momencie wybuchu II wojny światowej liczyła 360 mieszkańców. Po deportacji ostatnich rodzin w 1947 roku, w ramach akcji Wisła, wieś opustoszała. Po dawnych mieszkańcach wsi pozostały samotne krzyże i nieliczne ślady po piwnicach czy podmurówkach.
Niewiele osób wróciło na swoją ojczystą ziemię, przede wszystkim dlatego, że nie było za bardzo do czego wracać. Splądrowane i spalone gospodarstwa popadały w ruinę, a owocowe sady zdziczały. Nawet miejscowa cerkiew zniknęła na zawsze z krajobrazu Ożennej. Następnie tereny to przejęło państwo. Utworzono tutaj państwowe gospodarstwo rolne, przy którym co ciekawe w latach 70. XX wieku, aby wspomóc w pracy nowych osadników, powstał oddział zakładu karnego, a więźniowie pracowali przy produkcji rolnej i wycince drzew. Dziś nie ma ani PGR-u, ani zakładu karnego, a mieszkańcy zajmują się głównie rolnictwem. W samej Ożennej znajdują się trzy cmentarze z okresu I wojny światowej, zaś w okolicznym Grabiu znajdują się dwa kolejne. Świadczą o intensywnych działaniach wojennych prowadzonych na tych terenach, związanych z tym, iż przez te tereny biegły niegdyś ważne szlaki handlowe na Słowację, a wcześniej na tereny Królestwa Węgier. Cmentarze te zostały wykonane jeszcze w trakcie trwania walk. Są pięknie położone, a ciekawostką jest, że uszanowano na nich nie tylko poległych własnych żołnierzy, ale również przeciwników, których chowano w miarę możliwości z zachowaniem obrządku ich religii. W pierwszej kolejności podejdziemy do cmentarza wojennego numer 3. Znajduje się on na końcu wsi, za budynkami dawnego PGR-u, pochodzi z roku 1915. Pochowano na nim żołnierzy, którzy zmarli podczas walk o Przełęcze Karpackie oraz prób kontrofensywy austro-węgierskiej w celu uwolnienia oblężonej przez Rosjan twierdzy Przemyśl. Cmentarz składa się z dwóch kwater, przeznaczonych dla armii austriackiej i rosyjskiej. Elementami centralnymi na obydwu kwaterach są kamienne ściany z ustawionymi na nich kubicznymi krzyżami. Pochowano tutaj łącznie 356 żołnierzy. Drugi zaś cmentarz, który odwiedzimy, znajduje się po drugiej stronie Ożennej, a dokładnie w Grabiu, ma on numer 4. Cmentarz zaprojektował Dusan Jurkowic. Podobnie jak na poprzednio odwiedzonym cmentarzu, pochowano na nim żołnierzy walczących o Przełęcze Karpackie oraz prób odsieczy oblężonej twierdzy Przemyśl. Jest on założony na planie kwadratu, w którego boki wpisano 4 półkola. Otoczony jest wałem ziemnym, oblicowanym murem kamiennym, z pięknie wykonanym wejściem. Elementem centralnym jest stojąca na wysokim kopcu drewniana kaplica gontyna w formie wieży. Nie tylko sam cmentarz, ale i cała okolica jest niesamowita. Pełna natury, dzikości, z zaledwie minimalną ingerencją człowieka, gdzie każdy odnajdzie ciszę i spokój. Powiedzcie zresztą sami, jak można nie zachwycać się takimi widokami. Jeśli spodobał Ci się mój film i chcesz być powiadamiany o kolejnych filmach, kliknij przycisk subskrybuj pod tym filmem.
Dziękuję za wspólny spacer i do następnego filmu.